Cześć, z tej strony Marcin, witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Vloga numer, muszę się przyznać, że w zasadzie to nie pamiętam, który to jest numer, ale zbliżamy się już coś koło dwusetki. I dzisiaj chciałem pogadać, a w zasadzie wrócić do tematu programu Flyps, który gwarantuje nam pewne usługi za darmo, nie tak do końca za darmo, ale po prostu za pomocą użyczania swojej mocy obliczeniowej. Pewne profity jak kody rabatowe na Netflixa, PlayStation Store, Xbox i wiele innych usług z Origin, Steam i, i dalej, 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 dalej. Ale pod ostatnim filmem pojawiły się pewne komentarze, że to scam, koparka kryptowalut i tak dalej. Po pierwsze, użyczanie swojej mocy C P U w celu kopania kryptowaluty totalnie się nie opłaca, nawet w modelu rozproszonym, ponieważ do tego dużo lepiej nadaje się karta graficzna, która w tym akurat udziału nie bierze. Bierze tylko udział C P U, więc zupełnie to się nie opłaca tej firmie. A nawet używanie karty graficznej swojego komputera wydaje się średnio opłacalnym interesem, skoro istnieją specjalne układy tak zwane do kopania kryptowalut, a przynajmniej istniały i na pewno istnieją, oraz śmiało wyszukać ten temat na YouTubie, jak ktoś jest ciekawy. Kolejny zarzut był taki, że nie da się do tego programu zarejestrować. Owszem, dało się, nie wiem jak jest teraz, pisałem do tej firmy, powiem wam, co mi odpisali, ale to, że tak powiem, później. Także zostań do końca, się dowiesz, co mi firma odpisała. Dało się zarejestrować, tylko działało to na takiej zasadzie, że trzeba było poczekać, bo była pula miejsc. Po prostu ilość firm zgłaszanych się do obliczenia danej ilości danych widocznie nie była tak duża, a poza tym duża ilość użytkowników działałaby w ten sposób, że te punkty, które się zbiera, po prostu zbierałyby się wolniej i ja mogę powiedzieć, że udało mi się w sumie raz wykorzystać kupon, ale też miałem z tym przygody. Niestety, znaczy niestety albo stety, support sobie poradził i wszystko było w porządeczku, kod otrzymałem, a teraz y, drugi raz próbuję dokopać się do dziewięciu tysięcy punktów, żeby uzyskać sobie Netflixa. Stwierdzam, że dzieje się to przynajmniej o jedną trzecią wolniej niż działo się to, jak program startował, znakiem tego, że firm, które by chciały skorzystać z tych usług, jest dużo, dużo mniej, albo jest dużo więcej użytkowników i te punkty po prostu lecą dużo wolniej. Nawiązując trochę do historii, do całego Flypsa, to Flyps nie jest pierwszym programem, który działa w modelu rozproszonym. Kiedyś działała tak oprogramowanie SETI, które wyszukiwało i obliczało sygnały z kosmosu tam. I być może ten program nadal działa. Działał ten program, nie pamiętam, w latach dziewięćdziesiątych, na początku dwutysięcznego roku. Sam go kiedyś używałem, ale strasznie, że tak powiem, na tamte czasy zamulało to kompa i generalnie nie dało się podczas obliczeń z tego komputera korzystać. No, dawno temu to było.
A więc zostaje ostatnia kwestia, na którą pewnie najbardziej czekasz. A więc y, napisałem na Facebooku na Flypsa, bo wcześniej się z nimi kontaktowałem i wyjaśniłem im całą sytuację, że kiedyś zamieściłem film i polecałem tą aplikację. Chciałem się dowiedzieć w tym momencie, jak wygląda proces rejestracji, bo użytkownicy narzekają, że nie mogą się zarejestrować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście zapytałem też o program partnerski, który miał działać rok temu, a do tej pory nie działa i o wiele jeszcze innych rzeczy. A więc zobaczcie, sami o to zapytałem i co mi odpisał sam Flyps. Witam, chciałbym się dowiedzieć, jak wygląda teraz proces rejestracji użytkowników. Pytam, ponieważ jakiś czas temu zamieściłem na YouTubie film o waszej aplikacji, a teraz dostaje mi się po uszach, że nie działa, że scam i tak dalej. Czy mogę prosić o oficjalne informacje w tej sprawie, co dalej z aplikacją? Widziałem, że rozwijają teraz Państwo usługę wysyłki maili. Czy Flyps został porzucony i nie będzie, i nie będzie dalej rozwijany jako usługa? Program poleceń nadal nie działa. Na stronie pomoc od roku wkrótce oraz blog również nie wystartował. Pozdrawiam i liczę na szersze informacje od Państwa, tak abym mógł przekazać je po prostu dalej zainteresowanym. Jak widzicie, w prawym dolnym rogu jest ikonka Flypsa. Przeczytali i nie ustosunkowali się od siedemnastego kwietnia, bo tego dnia wysłałem tą wiadomość i chciałem się z Wami po prostu podzielić, co firma ma na ten temat do powiedzenia. Jak widać, nic. Jak zauważyłeś, zapewne na dole pojawia się ikonka, że Flyps tą wiadomość przeczytał, ale niestety, jak widzisz, zero odpowiedzi. Czy w tym momencie bym poleciał Flypsa? W sensie myślę, że nie, bo zapewne zarejestrować się nie będzie dało, bo ten program nie będzie rozwijany. Na ich stronie można zobaczyć kolejną usługę, którą rozwijają i podejrzewam, że po prostu Flyps śmiercią naturalną umrze. Więc na chwilę obecną nie polecam, także nie frustruj się, nie rejestruj się, bo może najzwyczajniej na świecie na chwilę obecną nie ma to najmniejszego sensu. Więc ja zamierzam po prostu dostukać do tych dziewięć tysięcy punktów na Netflixa, odebrać kod i najzwyczajniej usunąć tą aplikację, aby się rozstać z Flypsem, bo jak widać nie zamierza się ta aplikacja w ogóle dalej rozwijać, a więc po co, jaki jest sens trzymania jej dalej na... A więc jaki jest sens dalej trzymania jej na komputerze, jak tylko uruchamiam ją od czasu do czasu, żeby trochę punktów nabiła. Natomiast jeśli sytuacja miałaby się zmienić i Flyps zamierzałby odpisać, a odpisuje od siedemnastego kwietnia i jeszcze tego nie zrobił, ale gdyby, to ja oczywiście umieszczę albo w komentarzu, albo po prostu w opisie pod tym wideo ich odpowiedź. I może to coś rozjaśni całej rzeszy użytkowników, którzy by chcieliby skorzystać z tego programu. A dzisiaj to było na tyle, co przygotowałem, także dzięki za uwagę i jak zawsze do zobaczenia już niedługo, czyli w następnym wideo. Trzymajcie się ciepło, ja wam życzę, ja wam życzę udanej majówki, jeśli oglądasz to w majówkę, a jeśli oglądasz to później, to też Ci życzę udanego dnia, weekendu, miesiąca. Cześć, trzymajcie się ciepło.